Siema, siema, siema. Ja nie w Lola, no nie wiem, co tu robić, nie? Nie ma pomysłu na te streamy, nie? To mogę pograć G T A, a mi się nie chce. Oczywiście o, o, ogólnie to pograłbym sobie w ligę, nie? Najchętniej, nie? Najchętniej to bym sobie pograł w ligę, nie? To no, no, gry nudne, są, no są nudne gry, ale kurwa, jestem lekko chory. Deszcz pada, co tu robić? Co tu robić? Niedługo walka. Chory jestem ogólnie, widzowie. I chuj wie, co tu robić na tej streamie, dawaj Tinder. Kurwa, żeby mi się chciało pisać na tej Tinderze z tymi dupami. No mógłbym, nie? Ale kurwa. Serio, mi się nie chce pisać z dupami, nie? Ej, mi się nie chce pisać z dupami. Ja tobie piszę tyle dup, a mi się nawet nie chce z nimi pisać. Pisanie z dupami jest kurwa useless.
Chcesz zdać każdy sprawdzian bez męczącej nauki? Zobacz, jak dzięki naszym długopisom ściągniesz wszystko, siedząc obok nauczyciela. Spójrz, ściągę w długopisie widzisz tylko ty. Spisujesz wszystko, a nauczyciel widzi tylko zwykły niebieski długopis. Wejdź teraz w link w opisie i zobacz zakazany długopis.
Ome dawaj, ome już lepiej jest, nie? Nie patrzyłem Tindera po tym. A to nie jest moje konto chyba. Nie był link numeru, to nie jest mój, to nie jest mój ten w ogóle. Czekajcie. Ta może doswiera? Nie. Ja lubię samotność. Nie, czy kiedyś mi doskwierała samotność. Chyba nie, nigdy. Zawsze potrafię znaleźć jakieś zajęcie, że nie jestem samotny ogólnie. Odpaliłem się dla nich, ale samotność mnie nie doskwiera. Nie, nie odczuwam takiej... Nie odczuwam takiego czegoś jak samotność. Bo ja jestem moim najlepszym przyjacielem. I mam, mam schizofrenię też, więc nigdy nie jestem samotny, nie? Zawsze mam kolegę. Odpaliłem streama, bo obiecałem streama, nie? Ucho mnie boli, mam, jestem, ucho mnie boli, boli mnie głowa, mam katarek. Niedobrze, nie? Ja, ale to o, no. Ale nie chce mi się, no mogę, ale mi się nie chce. Ja, ale gadać z tymi ludźmi, nie chce mi się z nimi gadać. No nie chce mi się z nimi gadać. No ja z, z ludźmi machał i będzie ten. Nie mam ochoty gadać na omę. Dalej boli ucho, na jaką nauczkę, co to ma nauczkę? Alberto dał ci nauczkę, dalej boli ucho, ale jaką nauczkę, nie rozumiem. Jaką nauczkę Alberto mi dał? No bo mi się nie chce tego ome robić. Może coś innego niż w Lola? Ale nie chce mi się też nic innego grać niż w Lola. No lepsze oglądanie YouTube'a, ale też nie ma co na tym YouTubie oglądać ogólnie.
Pokazał charakter, pokazał jaja.
Nie no, dzisiaj nie robię treningu, jestem lekko chory. No dzisiaj mogę zrobić wam z treningu, jak dawać ciosy, ale nie teraz, teraz mi się dzisiaj mi się nie chce. Jestem lekko osłabiony, przeziębiony, nie chce mi się robić teraz treningu.
Świr.
Nie, nie idę do miasta, bo pada deszcz, jestem lekko przeziębiony, mam walkę niedługo, muszę teraz trenować, w ogóle nie zrobiłem żadnego treningu do walki jeszcze. Tu siedzimy, tu jest cieplutko, zaraz kocyk sobie daję pod, pod nóżeczki, siedzimy, nie robimy nic, siedzimy przed komputerem i tyle.
Takiego czegoś jeszcze nie widziałem, ale skradł serca widzów, skradł moje serce. Na pewno go zobaczymy na odsłonie.
Jaki to był jeszcze przystojny Denis.
Na ważeniu.
Ładnie wyglądał, tu ładnie, tyk, cyk, cyk. Tu jeszcze Denis, Denis nawet, a teraz tak już, nie wiem. A nie nazywaj się sportowcem, nie, nie jestem sportowcem, nigdy nie byłem sportowcem. Lubię się bić, ale nie jestem sportowcem. A na Instagramie, no to widzisz, to nie, nie wiesz, nie wiesz we wszystko, co się pisze na Instagramie.
Podczas bitej śmietanki. O co teraz?
Tak jak napiszesz, że jestem modelką na Instagramie, to znaczy, że jestem modelką. Edero, nie wiesz we wszystko, co czytasz na Instagramie i co widzisz na Instagramie. Czy jesteś fejkiem? Jestem fighterem. Jestem fe, faj, fighterem.
Wkrótce.
Witaj Kamil, czujesz się bardziej freakiem czy streamerem? Bo jak na razie to od trzech miesięcy lejesz na widzów ciepłym moczem. Szkoda, niebo czuwa, niebo niszczy.
Bardziej frykiem, bo ja nie wiem, nie, nie wiem, co mam na streamach robić, nie? Ja nie odpalam streamów, bo ja nie wiem, co na tych streamach mam robić, ja nie jestem ciekawy. Jakby sobie siedzę, oglądam innych streamerów na przykład, to oni są, to są jacyś, nie? Nijaki jestem. Ja to sobie lubię grać w Lola, nie chcę mi się grać w inne gry, na dworze pada deszcz, oglądamy YouTube'a jakiegoś beznadziejnego, omem się nie, nie chcę mi się tego robić. Jeśli ja teraz zarobiłem pieniądze, chyba że płaciliby mi kurwa, nie wiem ile pieniędzy na tym to ome odpalił, nie? Ale nie chcę mi się tego robić, tego ome, nie chcę mi się robić Tindera, nie chcę mi się robić tego, co wy ode mnie oczekujecie, nie? Chyba że daliby mi w chuj pieniędzy za to, bo serio, no nie, no nie, no nie, nie, nie wiem, czy mi się by chciało to robić za pieniądze, nie? Strasznie mi się nie chce mi odpalać, ja nie wiem, co ja mam robić na tych streamach. Nie odnajduję się w tych streamach, no nie wiem. Co ja mam robić na tych streamach, nie?
Zakładano.
Nie oddało mi ego, tylko wtedy traktowałem, wtedy musiałem pracować, jakby robić to, czego nie lubię, bo musiałem przeżyć jakoś za to, nie? Wcześniej robiłem dużo rzeczy, których mi się nawet nie chciało robić, bo wiem, że musiałem przeżyć jakoś, nie? A teraz jak mam taką wygodę, to nie muszę robić tego, czego mi się nie podoba, a nie chce mi się robić niczego prawie, nie? To jest najgorsze, jestem, albo jestem leniwy, albo mi się nie chce tego robić, chyba że zacznę robić coś fajnego, co mi się chce robić ogólnie, ale no nie chce mi się tego z pasji, mówię, że streamuję z pasji, no to zatraciłem, nie wiem, to już straciłem zajawkę do mojej pasji, aczkolwiek to się traci właśnie, bo się streamuje z pasji, jak się chce to robić, a może straciłem zajawkę? Jakąś wenę do tego, co by to robić? Ogólnie to nic nie robię teraz, nie? Oglądam TikToki i śpię i gadam, nic nie robię w sumie, jem. Wpieram pizzę codziennie, walę w ch... w sumie, nie, nic nie robię teraz. Totalnie zamulam.
Długo
Nie jest mi ciężko odpalić streama, tylko nie mam pomysłu na ten streama. To nie jest ciężko mi odpalić streama. Tylko nie mam pomysłu na streamy. Nie mam pomysłów, jestem wypalony, nie mam pomysłu na te streamy, kurwa. Jestem wypalony na tych streamach, kurwa. Chciałbym streamować, nie mam pomysłów na te streamy. A myślałem, że po prostu nie streamować? Nie no, chcę streamować, bo, no, bo jednak na tym się wychowałem i chcę to robić. Nie zrobię żadnej kurierki, bo mnie zbanują na kurierce.
Problem de facto sam się
Przecież ludzie mnie podpisają wszędzie, przecież na kurierce nawet nie ma, nie ma opcji, że kurierka. A po drugie, ja teraz też, wiesz, mam friki, muszę dużo trenować, muszę wygrywać, bez przesady, nie, no nie, takie, nie takim coś, ja muszę do roboty teraz, no nie przesadzajmy, kurwa. Po drugie, kurierka nie miała, nie byłoby to, nie byłoby to samo, co kiedyś, kurwa. Przecież to bez sensu jest, odgrzewany kotlet. Może trochę mniej tych walk jeszcze, no ta walka w Prime i nie wiem, czy to walka z Alberto i wtedy właśnie, no Prime będzie teraz ostatnia walka właśnie na Prime i sobie zrobię chwilową przerwę i będzie stream z Chin i się skupię na, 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 na streamach, nie?
się do tego i gdzie
Nie jadę na, na żadne Mazury.
Kiedyś Prime to była bardzo mocna patologia, to tak szczerze powiem.
Ja mam walkę w tym miesiącu, Bayer, na której jeszcze nie zrobiłem żadnego treningu w boksie.
Natomiast ostatnio freak fighty to jest mocna patologia i nie rozgraniczam tego na Prime.
Albo w M M A jeszcze, chuj wie nawet z czym. Stara się o tym moje na Kicku? W moim imieniu. Widzowie piszą w moim imieniu. Więc to nie ja to opisałem. No, więc siedzi jakiś gość k***a z dupy w ogóle, ja pierdolę. Musisz, musisz, musisz się zawieść, ale to nie ja to opisałem.
Czemu? To były czasy. No liga, no ale patrz, ile ludzi w ligę gra. Milion dwieście ludzi. Widziałeś te statystyki? Milion dwieście. To więcej niż ja mam na koncie. Dobra, kończę tego streama, nie? Był stream, był stream. Nie mam ochoty na omy. Mówię, że nie stream, mówię, że się wypaliłem, nie mam co na tym streamie robić. Chuj, co na tym streamie robić. Nie chce mi się, nie? No nie ma co na tym streamie robić, nie? No nie, nie wiem, co tu robić. No ale mówię ci, że nie wiem, co tu robić na tym streamie. Jestem nudziarz, nudziarzem jestem, nie? Pakowałeś to mieszkanie, mieszkanie nie jest złe. Bo nie, nie mam w chuju streamy, tylko no co, a co ja mam robić na tych czekam jak kurwa, kumasz, że nie ma co robić na tych streamach? Czy ty to kumasz?
Piękne K S W.
Co mam robić, tu na, na głowie stanąć, kurwa? Nie ma co robić na tych streamykach, nie? Dobra, nara. Mam, macham rękoma, cześć. No, papa. Nara.